Pozwolenie na budowę. Ja właśnie oczekuję na ten dokument. W międzyczasie moja działka zarasta. Jest to taki okres martwy, gdzie na działce właściwie nie robi się zbyt wiele. Oczywiście należy o nią dbać, kosić, no ale jak ktoś nie ma zbyt wiele czasu, bo jest na przykład zajęty sprawami papierkowymi, no to działka trochę zarasta. Zobaczcie, moja też zaczyna zarastać. Szczególnie są tutaj piękne takie karpy pokrzyw. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj jedna z nich już takie ponadmetrowe. Dzisiaj spróbuję je troszkę wykarczować. Zobaczcie, tam też pełno takich karp pokrzyw się porobiło. Tutaj ładnie wyrósł żywopłot z pęcherznicy kalinolistnej. No a dzisiaj nie będę o tym opowiadał, tylko zajmę się dokumentem. Pozwolenie na budowę. Jak się o niego postarać i jak załatwić. Wszystko spróbuję omówić w tym filmie. Tymczasem podziwiajcie jedyną fajną roślinę na tej działce, czyli pęcherznicę kalinolistną, a właściwie z niej żywopłot. Sam wniosek o pozwolenie na budowę, który składamy do organu administracji budowlanej, nie jest zbytnio skomplikowany. W punkcie pierwszym musimy określić właśnie ten organ administracji. W punkcie 2.1 wpisujemy nasze dane. Dane inwestora. Jeśli adres do korespondencji inwestora jest inny niż wskazany w punkcie 2.1, no to wypełniamy również punkt 2.2. W punkcie trzecim nie wpisujemy nic, chyba że naszą sprawę prowadzi na przykład architekt, który zajmuje się całością. W punkcie czwartym wpisujemy rodzaj zamierzenia budowlanego, czyli najczęściej będzie to budowa nowego obiektu budowlanego. W punkcie piątym nazwa zamierzenia budowlanego wpisujemy budowa budynku jednorodzinnego. Natomiast w punkcie szóstym wpisujemy miejsce wykonywania robót budowlanych. Punkt siódmy zależy od preferencji.
No i teraz najważniejsze, czyli załączniki. Załączniki omówię w dalszej części filmu. Punkt 9 to oczywiście podpis inwestora, pełnomocnika, data, no i to właściwie wszystko. Przejdźmy zatem do najważniejszego, czyli załączników. Oświadczenie o posiadanym prawie do dysponowania nieruchomością na cele budowlane. Przygotujcie sobie na pewno numer księgi wieczystej, no bo ten numer będzie potrzebny właśnie przy tym oświadczeniu. Pełnomocnictwo do reprezentowania inwestora. Jeśli Waszą sprawę prowadzi na przykład architekt, to zapewne na jakimś Waszym spotkaniu doszło do podpisania już takiego pełnomocnictwa, a architekt w Waszym imieniu złoży go właśnie w urzędzie. Potwierdzenie uiszczenia opłaty skarbowej, no bo bez kasy się przecież nie obejdzie. Projekt zagospodarowania działki. To jest dokument, który odbierzecie sobie od swojego architekta w 3 egzemplarzach. I te 3 egzemplarze również musicie złożyć w urzędzie. Jeśli wasza działka nie znajduje się na terenie objętym miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, no to oczywiście musieliście się ubiegać o decyzję o warunkach zabudowy, czyli popularną WZ-kę. No i jeśli macie taką WZ-kę, musicie ją również tutaj dołączyć. No i teraz temat rzeka, czyli inne, wymagane przepisami prawa. A jakie to są? Ciężko powiedzieć, co urząd może od Was wymagać. Spróbuję tutaj przytoczyć kilka takich oczywistych. Mapa do celów projektowych, która powinna zawierać informacje o granicach działki, ukształtowaniu terenu i istniejących obiektach. Sporządza ją geodeta i jest to podstawowy dokument, na którym naniesiony jest projekt zagospodarowania terenu. Kolejny dokument to opinia i badania geotechniczne. Bez tego dokumentu praktycznie żadna budowla nie może powstać. I oczywiście taką opinię musimy dołączyć do wniosku o pozwolenie na budowę. Wypis z rejestru gruntów. Również ten papierek musimy dołączyć do wniosku o pozwolenie na budowę.
Skoro jest wypis z rejestru gruntów, nie może również zabraknąć wyrysu, czyli takiego graficznego układu granic działki, położenia itd. Również musimy to dołączyć do wniosku o pozwolenie na budowę. Kolejny dokument, który zaliczymy do innych, to warunki przyłączy do gestorów sieci. Wiadomo, woda, gaz, prąd, ścieki, bez tego ani rusz. Domyślam się, że jesteście już zmęczeni tymi papierkami, ale to i tak nie wszystko. Potrzebny jest jeszcze projekt budowlany wraz z charakterystyką energetyczną budynku. A to jeszcze nie koniec, no bo na przykład w moim przypadku urząd zażądał, abym dołączył do wniosku oświadczenie, że mojego budynku nie można podłączyć do istniejącej sieci ciepłowniczej. No i taki dokument również musiałem uzyskać, a nie była to łatwa sprawa, uwierzcie mi. Prawdziwe schody zaczynają się wtedy, gdy na waszej działce rosną jakieś wiekowe drzewa. Wtedy dopiero jest problem. Nie wspomnę już o zabytkach, bo tego na pewno nie przeżyjecie. W każdym razie życzę powodzenia w zgromadzeniu tych wszystkich załączników i oby wasz proces o ubieganie się o pozwolenie na budowę był szczęśliwy. Zaraz, zaraz, a czy ja przypadkiem nie zapomniałem o projekcie budowlanym naszego wymarzonego domku? To tak oczywiste, że chyba nawet o tym nie wspomniałem. Trzymajcie się, powodzenia!